Duże wrażenie na przedstawicielach prasy robił specjalny pokaz gry Wiedzmin, przygotowany z myślą o Games Convention. Teraz i wy możecie go obejrzeć.
Chcemy stworzyć grę, która ma wiele różnych sposobów rozwiązywania zadań, kończy się na trzy różne sposoby. Tutaj pokażemy bardzo proste zadanie. Zadanie jest naprawdę banalne. Chodzi o to, mamy miasto, w którym nie ludzie rebelianci, czyli elfy, krasnoludy, gnomy w getcie potrzebują broni, aby rozpocząć coś w rodzaju powstania. Naszym zadaniem jest przetransportowanie, a właściwie pomoc w wiezieniu wozu z uzbrojeniem do miasta. Tu jest brama, brama jest zamknięta, pilnuje ich dwóch strażników. Obok widzimy dwa dzwonki oraz kołowrót, którym możemy otworzyć bramę. Tak naprawdę możemy spróbować ich zabić. Można uwierzyć mi na słowo, jest to praktycznie niewykonalne. Znaczy Wiedźmin oczywiście da sobie radę z dwoma przeciwnikami bez najmniejszych problemów. Jakkolwiek w momencie, kiedy rozpocznie walkę z jednym, drugi zacznie dzwonić na alarm. Można próbować, używając różnych specjalnych technik, na przykład magii, znaku art. Można próbować pokonać tych strażników naraz. Jest to możliwe, jakkolwiek bardzo trudne. Dużo ciekawsze natomiast jest rozwiązanie tej akcji w trochę inny sposób. Kręcąc się w okolicy bramy, możemy napotkać inne postaci. Tutaj na przykład mamy pijaczka. I tak, jeśli porozmawiamy z nim przez chwilę, zaoferujemy mu wódeczkę, w zamian za to on udzieli nam kilku informacji, oczywiście też nie bezpłatnie. Od pijaka dowiadujemy się, iż jeden ze strażników, ten stojący po lewej stronie, to służbista, którego generalnie rzecz biorąc bardzo ciężko w jakikolwiek sposób namówić do opuszczenia stanowiska. Jest po drugiej stronie natomiast mamy cwaniaczka, który najchętniej by nie stał po nocy w zimnie, lubi alkohol, lubi zarobić ekstra pieniądze, jak również lubi się nieźle zabawić. W tej chwili na przykład możemy mu zaproponować alkohol. Oczywiście picie samemu nie jest dobrym zwyczajem, w związku z tym również my musimy napić się wraz z nim. Jak widać, tutaj mamy efekt alkoholu na ekranie, Wiedźmin jest troszeczkę pijany. No, Wiedźmini są dużo bardziej wytrzymali oczywiście na trucizny, w tym również na alkohol. Ludzie mniej. Strażnik mocno upity stwierdził, że mimo wszystko nie czuje się najlepiej i opuszcza posterunek. No w tym momencie mamy jednego strażnika, zabicie jednego strażnika nie jest większym problemem. Tak, możemy użyć na przykład magii, a następnie dobić leżącego jednym ciosem. No i teraz nie pozostaje nic innego, tylko otworzyć kołowrotem bramę i wpuścić transport broni.
Teraz pokażemy jeszcze dwa inne sposoby na przejście. Jeden z nich będzie ilustrował, jak działa reputacja w naszej grze. To, co wspomniałem wcześniej, gra Wiedźmin ma posiadać trzy różne zakończenia. Mają one, no to czy w przeciwieństwie na przykład do takich gier jak Knights of the Old Republic, w której na samym końcu mogliśmy zdecydować tak naprawdę, po której stronie się opowiadamy, czy jest to strona ciemna, czy jesteśmy dobrym Jedi. Tak tutaj nasze wybory budują się przez całą grę i nie ma momentu, w którym możemy zanegować ścieżkę, którą do tej pory podążaliśmy. Co tutaj możemy zobaczyć? Tam w alejce są przeciwnicy. Jak widać, nasz kursor zmienia się na miecz, czyli możemy ich atakować. Są oni wrogo do nas nastawieni. W tym demie dodaliśmy pewną możliwość, która pozwala nam zmienić szybko reputację. Zmieniliśmy reputację naszego bohatera, ma on teraz reputację złą, co powoduje, że może normalnie rozmawiać z bandytami. Odchodzimy dalej w alejkę. Rozpoczynamy dialog. No tutaj możemy herszta bandytów poprosić, aby za odrobinę gotówki pomógł nam pozbyć się strażników na bramie. No i bandyci ochoczo ruszają nam na pomoc w zamian za trochę pieniędzy. Musimy im pomóc, gdyż sami sobie nie dadzą rady. W grze występują elementy, powiedzmy, gry dla dorosłych, czyli już był alkohol, było słownictwo, była przemoc. Teraz pokażemy erotykę. Ogólnie rzecz biorąc, mamy prostytutkę, którą możemy poprosić, aby zajęła się z jednym ze strażników, jak również możemy poprosić, żeby zajęła się nami. No i można poprosić, żeby zajęła się nami. W grze będzie około 20 kobiet, które można poderwać. Poderwanie każdej kobiety będzie oznaczało zdobycie takiej karty. Trzeba będzie zdobyć wszystkie karty, to poza osobistą satysfakcją, że poderwało się wszystkie kobiety w grze, również będzie można z tego coś mieć więcej. Taki rodzaj minigry. W ten sposób unikamy chyba takiego, bym powiedział, nie wiem, wulgarnego pokazywania erotyki, natomiast jest ona zasygnalizowana zresztą tak jak u Sapkowskiego, gdzie opisy erotyczne występują bardzo rzadko, natomiast mowa o seksie, chędożeniu jest bardzo, bardzo, bardzo częsta. U nas będzie podobnie. Co tu można zobaczyć? Mamy przeciwników. Jeśli będziemy próbować walczyć z nimi, tak jak mówię, w Diablo, czyli klikając jak szybko się da, to jeszcze nie teraz, to widzimy, że po prostu nie udają nam się ataki, przerywamy sobie sami sobie przerywamy ciosy. Jeżeli się wklikujemy w odpowiedni moment, czyli w końcówkę, skuteczność nasza jest dużo większa. Teraz zobaczymy jeden z eliksirów, jak działają eliksiry w naszej grze. To jest właśnie eliksir widzenia w ciemności. Nasze oczy automatycznie adaptują się do... O właśnie, widzimy lepiej, automatycznie następuje akomodacja źrenic do ciemności. Używamy dwóch mieczy w grze. Używamy srebrnego i stalowego miecza. Stalowy miecz jest najbardziej skuteczny na zwykłych przeciwników, czyli ludzi, elfy, zwierzęta. Natomiast miecz srebrny, wiadomo, jest Efektywny głównie przeciwko potworom, nieumarłym, wampirom, wilkołakom. Tutaj mamy przykład magii, to jest znak telekinetyczny Aard, który pozwala na rozwalanie elementów otoczenia, jak również drzwi i powalanie przeciwników na ziemię. Nie zawsze się udaje. Okej. Jest jakaś szansa na to, też trzeba wyczaić. Ci przeciwnicy akurat są ciężcy do przewrócenia i nie zawsze się udaje. No to mamy fragment cutsceny, właściwie takich cutscen mamy około 200 w grze. Ta akurat pokazuje mini-bossa, który znajduje się w tych kanałach. Jest to taki dosyć spory potwór. Natomiast w grze będzie 10 takich potężnych, prawdziwych bossów z osobnymi lokacjami, arenami do walki, z osobną taktyką, specjalnymi metodami przejścia. Do każdego miecza mamy 3 style walki. W tej chwili walczymy stylem szybkim. Natomiast co mamy? Ten pierwszy czerwony to jest styl silny. Styl zadaje bardzo dużo obrażenia, przebija przez zbroję, w związku z tym jest efektywny przeciwko ciężko opancerzonym rycerzom z tarczami, przeciwko dużym potworom z dużą ilością hitpointsów. Drugi styl, szybki, jest bardzo celny, jest bardzo szybki. Jest efektywny przeciwko potworom, które uskakują, które są zwinne. Ostatni styl to jest grupowy. To jest w momencie, kiedy atakuje nas bardzo duża liczba słabych potworów. Zadaje on rany w takim, powiedzmy, jakimś łuku, czyli jednym cięciem jesteśmy w stanie na przykład zabić kilku przeciwników. Tutaj był bardzo dobry przykład, co oznacza to łączenie ciosów w sekwencję. Pierwsze dwa ciosy są proste, a następnie następuje ten skomplikowany potrójne uderzenie. I tak właśnie będą budowane sekwencje ciosów, coraz lepsze, coraz lepsze.
W grze odwiedzimy około 60 różnych lokacji. Każda z nich jest ręcznie zrobiona w 3D Studio Maxie przez naszych grafików. Co jest ciekawe, plany lokacji są bazowane na autentycznych planach z końca średniowiecza i z początku renesansu. Także wszystko wygląda tak, jak byśmy tego oczekiwali. Mamy jakieś średniowieczne zamki tutaj, jakiś inny tam za jeziorem. I idea jest taka, że większość rzeczy, które widać, będzie można odwiedzić. Tak na przykład tam są takie lasy widoczne. Te lasy to jest odrębna lokacja, chłopaki właśnie nad nią pracują w biurze. To są takie bagna. Tam też będzie można pójść, tak samo jak tutaj widać starą Wyzimę za murem, tam aktualnie panuje zaraza, że nie możemy tam wejść. Tam też aktualnie nie możemy tam wejść, jednak jest możliwość dostania się tam. Analogicznie nowa Wyzima za tą bramą, też tam można się przejść. Stare dworzyszcze za jeziorem. Wszystkie z tych lokacji będzie można odwiedzić. I zacznę może od tego, że pokażę Wam, jak wygląda nasz cykl dnia i nocy. Aktualnie mamy wczesny ranek, około 6 rano. Ja przyspieszę trochę czas, żeby Wam pokazać, jak się zmienia otoczenie. Także po niebie przesuwa się słońce, po niebie także ruszają się chmury, cienie zmieniają swoje położenie.
To jest południe. O, i akurat w południe zaczął się nam deszcz. Wszystko jest całkowicie losowe, także pogoda, także po prostu o dowolnej porze dnia może się zacząć deszcz. Tak jak właśnie się zaczął. Wszystko się staje szare, burę, takie smutne, już przygnębiające. Niebo jest pokryte chmurami, wszędzie są teraz pryski wody na ziemi. Ja spróbuję wyłączyć ten deszcz, mam magiczne klawisze do wszystkiego, także spróbuję go wyłączyć. I pokażę wam, jak wygląda zachód słońca. Także około 18, 19 mamy taki bardzo ładny zachód słońca. Wszystko jest lekko czerwonawe. Mamy takie klimatyczne chmury tutaj. I pokażę wam jeszcze efekt upicia, który też, myślę, wygląda interesująco. Wiadomo, jak w rzeczywistości, jak wypijemy za dużo, wszystko zaczyna się fajnie rozmazywać. Mamy dwie kopie ekranu, one się ruszają. Zdecydowaliśmy się, żeby mieć fizykę w grze głównie dlatego, że Wiedźmin posiada znak art i chcieliśmy, żeby mógł popychać takie małe przedmioty jak butelki, jak krzesła, żeby mógł rozwalać beczki. To wygląda w ten sposób, że możemy rzucić znak art, beczki się rozwalają na części, te części latają wokoło, możemy je popychać. To jest taki prosty level, nie ma w ogóle trawy oprócz tej tekstury na ziemi. Ja odpalę Photoshopa i pokażę wam, jak się sadzi trawę. Zresztą mapy roślinności są takie specjalne tekstury, które określają, gdzie rośnie jaki rodzaj trawy. Każdy kolor na nich odpowiada różnemu rodzajowi trawy. Czyli jeżeli sobie tutaj maznę niebieskim, to trawa będzie po prostu w ten sposób rosła. Także zmienię sobie kolor na zielony. Maznę sobie coś tutaj. Oczywiście w tych miejscach będą rosły oba rodzaje trawy. Tutaj trochę czerwonego. Zasejwuję to i przeładuję poziom. No i trawę mamy dokładnie w ten sposób, jak ją posadziliśmy.
Witcher niewątpliwie robi wrażenie. Już nie możemy się doczekać tej gry.